Prezentujemy Państwu pierwsze osiedle wybudowane przez spółkę, zlokalizowane w Zgierzu przy ulicy pierwszego Maja Łąkowa, które tworzy zespół dziewięciu budynków wielorodzinnych wraz z urządzeniem terenu. Budynki tworzące osiedle zostały zrealizowane przy udziale kredytu z Krajowego Funduszu Mieszkaniowego. Na terenie osiedla mieści się również siedziba spółki T B S. Poszczególne procedury techniczne zastosowane w budynkach miały na czas ich budowy charakter ponadstandardowy. W tamtym czasie nowatorskimi rozwiązaniami technicznymi w budownictwie mieszkaniowym były wentylacja nawiewno-wywiewna z rekuperacją ciepła oraz instalacja kolektorów słonecznych. Dzięki temu mieszkańcy osiedla zyskali niższe koszty ogrzewania mieszkania oraz podgrzania ciepłej wody użytkowej. Za innowacyjne i ponadstandardowe rozwiązania techniczne zastosowane w budynkach na osiedlu Łąkowa pierwszego Maja w Zgierzu spółka otrzymała nagrodę drugiego stopnia oraz honorową nagrodę dziennikarzy w konkursie Budowa roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć organizowanym przez Polski Związek Inżynierów i Techników. Z uwagi na nieuchronny upływ czasu rozpoczęto rewitalizację osiedla, podczas której nastąpi modernizacja węzłów cieplnych, odświeżenie elewacji oraz wymiana zdegradowanych fragmentów nawierzchni ciągów pieszych i parkingów. Plany inwestycyjne Towarzystwa Budownictwa Społecznego w Zgierzu na najbliższe lata przewidują etapowe odnowienie całego osiedla. Więcej informacji znajdą Państwo na stronie w w w kropka t b s kropka zgierz kropka p l.